Cześć, tu Magda. Słuchajcie, fakt jest taki, że nawet dwulatek może zostać kierowcą e, samochodu sportowego. Ze mną e, dwa e, auta od Chicco. Jeden to Fiat pięćset, trzymający linię Fiata pięćset Sport, e, śliczny, tylko w mniejszej wersji i stworzony już e, dla dwulatków, oraz Billy Big Wheels z wielkimi oponami e, i oczywiście z kierownicą, uśmiechnięty, z osobowością stworek, no bo ma śliczne oczy, genialną tutaj kratkę na dachu i z boku. Zobaczcie, jak się rwie do wyścigu. A największym bajerem jest kierownica, bo tutaj młody kierowca, który będzie trenował swoją jazdę, po prostu w ten sposób będzie nawigował swoim samochodem, który oczywiście jeździ do przodu, jeździ do tyłu, tak, widzicie, jaki ma normalnie przyspiesza, o, stój szalony, ale skręca dzięki przekręceniu kierownicy. Widzicie, co się dzieje? A, tak go pokażę Wam jeszcze z boku, albo tak Wam pokażę. Zobaczcie, co się dzieje. Ja przekręcam sobie kierownicą. O, spokojnie. I w drugą. I on jest gotowy do skrętu. Dzieciakom sprawi to ogromną radość, bo to naprawdę super fura, a dodatkowo no oczywiście ma klakson, więc wyobraźcie sobie takie pędzące auto po kuchni czy po salonie. No i oczywiście jak będzie już blisko Was, to będzie tutaj prosiło o to, żeby zjechać z miejsca, w którym jesteście. I a, chodź. Nie, ja idę, słuchajcie, na, w teren i po prostu sobie nim pojeżdżę, bo jest, bo jest świetną furą, pięknie zapakowany. Myślę, że uśmiech taki wielki i każdy będzie obdarowanego dziecka, a młody kierowca to będzie spał nawet z takim samochodem. Jeżeli tatuś wcześniej go nie przechwyci, nie postawi sobie na, na półce, żeby podziwiać tą, na ten fantastyczny samochód. Życzę Wam miłej zabawy. Pozdrawiam, cześć.